Hej, hej. Dzisiaj chciałabym się podzielić takim, taką moim nowym, <laughs> powiedzmy, eksperymentem, czymś, co chciałabym wypróbować. To jest refraktometr. Jest to takie urządzenie, które najczęściej używane jest w winiarstwie, piwiarstwie, takim domowym, akurat ten model, o którym zaraz trochę więcej powiem, do pomiaru zawartości cukru. I ja chciałabym zastosować ten refraktometr do pomiaru poprzez tą zawartość cukru w próbkach do sprawdzenia poziomu witamin w moich owocach, czy warzywach, czy tym, co mam na działce w porównaniu z tym, co kupuję w sklepach, lub po prostu chciałabym to posprawdzać, jak wygląda ta jakość, powiedzmy, warzyw i owoców sklepowych z różnych miejsc w mojej okolicy, tak żeby sobie wybrać już na jakiejś podstawie, być może pomoże mi to wybrać miejsce, z którego chciałabym kupować swoje warzywa czy owoce. I no będzie to dla mnie taki eksperyment, ja tego jeszcze nie stosowałam. Jak widzicie, to jest jeszcze nie zastosowany, nie, nieużywany <laughs> refraktometr, muszę go jeszcze skalibrować wodą destylowaną, tam kropelka jest potrzebna. To jest taki typ lunetkowy i on ma akurat ten mój od zera do trzydziestu dwóch procent mierzy tej skali Brix. To jest ta skala pomiaru refraktometru. I wydaje mi się, że to na taki użytek domowy będzie wystarczające. W opisie produktu, który tutaj, na który patrzę i, i troszkę Wam z tego przeczytam, jest napisane, że no to chodzi o to stężenie cukru od zera do trzydziestu dwóch procent i zapewnia on takie precyzyjne wyniki w zakresie od dziesięciu do trzydziestu stopni Celsjusza. I służy do pomiaru stężenia substancji w niesfermentowanych, <laughs> to ważne, roztworach bezalkoholowych, a nie do fermentacji piwa i wina. Akurat ten, który ja mam. I tutaj jest napisane, że na przykład przykładowe wartości przy takich pomiarach pomarańcze, gruszki to sześć trzynaście procent, pomidory trzy sześć, jabłka dwanaście osiemnaście, więc te owoce tak się kształtują do, do kilkunastu, do dwudziestu, więc wydaje mi się, że od zera do trzydziestu dwóch tej skali Brix wystarczy, żeby zmierzyć właśnie te, te produkty, których ja potrzebuję, które ja chcę posprawdzać. I teraz ja zapłaciłam za taki, taki przyrząd, kupiłam na, na, na jakiejś aukcji, kupiłam go za osiemdziesiąt złotych. Są różne ceny, są różne refraktometry, mają różne skale, też dużo większe, zależy do jakie, jak, o jakie przeznaczenie nam chodzi.
Wydaje mi się, że po tym, po researchu, który zrobiłam, że coś takiego akurat na te moje, moje potrzeby wystarczy. I teraz ja popróbuję z tym, co tam akurat mam. Po pierwsze skalibruję go. Tutaj jest taka, no to jest po prostu jedno urządzenie, jest do tego pipetka taka do nabierania i jest gdzieś tutaj jakaś, jakaś szmatka. To polega na tym, że tutaj na szkiełko nalewa się troszeczkę soku. Trzeba wycisnąć sok z, z czegoś, co chcemy mierzyć. Na przykład jeżeli chcemy sprawdzić czosnek, no to trzeba troszeczkę na praskę i wycisnąć tego czosnku. Z sokami owocowymi tutaj nie będzie problemu. To się przykrywa i przez tą lunetkę tak się patrzy pod słońce. Ja tutaj jest dzisiaj słoneczny dzień, więc <laughs> mam zamiar właśnie coś takiego zrobić. I, i tam um, widać, tam widać. Ale najpierw, żeby go użyć, trzeba go e, właśnie ustawić po raz pierwszy. Ja to zaraz zrobię. No i później spróbuję przetestować kilka e, rzeczy, które akurat mam. Dobra, no, mam to narzędzie już skalibrowane i teraz spróbuję sprawdzić sobie arbuza ze sklepu. To jak, jak patrzę w, przez, ten, przez tą lunetkę małą, to mam taką właśnie, widzę taką skalę z numerkami i później tak to będzie działać, że po wyciśnięciu tego soku zobaczę ten poziom w skali tutaj. Będę mogła sobie odczytać. I ta instrukcja jest po angielsku, no ale myślę, że spokojnie można znaleźć w internecie jej tłumaczenie. Więc teraz wycisnę troszeczkę soku z arbuza. Wyciskam ręcznie, przepraszam, że nie widać, i wezmę po prostu na tą pipetkę, która do tego służy. Wycisnę tutaj, przygniotę i teraz spojrzę pod słońce. To, co widzę, to sześć. sześć procent skali Brix ma ten arbuz ze sklepu. Czyszczę. Wyczyściłam przed chwilą i w podobny sposób sprawdzę pomidora. Zrobię to tak po prostu. O. I patrzę. Pomidor ze sklepu cztery. cztery z malutkim kawałeczkiem. cztery procent.
To takie pierwsze sprawdzenie tego, co mam w domu. Będę na pewno jeszcze sprawdzać jakieś tam owoce z mojego ogrodu i porównywać. Na przykład teraz akurat są truskawki. Mogę porównać truskawki ze sklepu i z ogrodu. Po prostu z ciekawości sobie zobaczyć, zapisać i w jakich miejscach, jakie owoce są najbardziej pełne tych witamin. Tutaj z tego, co widzę, z tego opisu, ale także można znaleźć te opisy w internecie, na przykład pomidory mają od trzech do sześciu procent, no ten ma cztery i coś. Nie ma tu nic o arbuzach, ale ja sobie to wynajdę i będę sobie sprawdzać coś takiego. Słuchajcie, dajcie znać, jeżeli znacie jakieś lepsze sposoby, jak sprawdzacie. Może są jakieś inne narzędzia, o których nie słyszałam, a jeżeli macie doświadczenia z tym refraktometrem, to również możecie się podzielić, jeśli chcecie, czy to Wam się przydaje, czy używacie tego, czy to jest po prostu jakiś ki-, kit, <laughs> a nie hit. Dajcie znać, mam nadzieję, że Was zaciekawiłam, że coś się z tego przyda. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia. Hej, hej!